Now and Then to projekt Sony, który ma pokazać, jak w przeciągu ostatnich dwudziestu pięciu lat zmieniły się nasze przyzwyczajenia związane z oglądaniem telewizji i jak też ten sprzęt ewoluował. Dwie strefy. Retro, która pokazuje, jak oglądaliśmy telewizję pod koniec lat osiemdziesiątych i w latach dziewięćdziesiątych i jak wyglądało środowisko, w którym tę telewizję oglądaliśmy. Natomiast ta strefa zestawiona jest ze strefą nowoczesną, zaprojektowaną przez duet Risk Made in Warsaw. Przestrzeń, w której mamy odpoczywać, przestrzeń, w której mamy odbierać niczym niezakłócony, idealnej jakości obraz.
Dzięki współpracy Risk Made in Warsaw z Sony dostaliśmy super możliwość stworzenia tej przestrzeni i pokazania obrazów na super jakości telewizorze. Autorami instalacji są Antonina Samecka, Maryla Musidłowska, Krystian Rasmus.
I Igor, który tutaj siedzi.
Pierwsze chciałam strasznie podziękować Piotrowi i całemu Sony, że nas zaprosiło do tego projektu.
Nasza instalacja nazywa się Grey Gallery i konceptem było pokazanie telewizora zupełnie w nowej odsłonie, czyli stworzenie przestrzeni, która pozwala się wyciszyć, pozwala kontemplować, pozwala zostać sam na sam z obrazem.
Cała instalacja jest zrobiona z szarego dresu.
Wykorzystujemy wyłącznie szary kolor, jasno-szary albo ciemno-szary, co tak jak tutaj widać pozwala nam się bardzo skupić na formie.
Sony obecna jest na rynku telewizorów w zasadzie od początku swojego istnienia.
Z badania przeprowadzonego dla Sony wynika, że telewizor jest w dalszym ciągu ważnym elementem w każdym domu. Codziennie telewizor ogląda siedmiu na dziesięciu badanych. Polacy wciąż oglądają telewizję. siedemdziesiąt sześć procent badanych poświęca na to dziennie z trzy godziny.
dziewięćdziesiąt siedem procent klientów oczekuje najwyższej jakości obrazu. To nas przekonuje, utwierdza w przekonaniu, że Sony podąża słuszną drogą.
Nowy model telewizora Bravia, sześćdziesiąt pięć cali i siedemdziesiąt pięć cali, seria S dziewięć. Kolejna edycja tego modelu cechuje się tym, iż posiada dźwięk cztery dwa. Nie tylko super jakość obrazu dzięki cztery K X Reality Pro czy X D R bądź też Triluminos. Dodatkowo mamy jeszcze emitację dźwięku przestrzennego za pomocą czterech głośników i dwóch subwooferów. Cztery oddzielne kanały plus dwa subwoofery potrafią naprawdę bardzo fajnie zagrać. Technologia cztery K rozwinęła się już tak bardzo, że w dniu dzisiejszym mamy dziewięć modeli telewizorów, kamery, aparaty, nawet Xperia Z dwa ma możliwość, e, kręcenia materiałów w rozdzielczości cztery K. Telewizja japońska emituje sygnał, e, Ultra H D przez, e, satelitę. Canal Plus, e, testuje jakość, e, cztery K przez satelitę. E, w przyszłym roku najprawdopodobniej zostanie uruchomiony program na Europę w jakości cztery K. To technologia, która już u nas zagościła i teraz rozwija się na szeroką skalę.